Hej, dziś mam dla Was newsy nagrane na Majorce i dodatkowo nagrane GoPro 12 pożyczonym od kumpla. Co prawda ze zbitą szybką, ale jednak działa, bo moje GoPro 8 ma się coraz gorzej i o tym będzie osobny film, podrzucę Wam tutaj link. Generalnie historia jest taka, że spuchła mu bateria, jak widzicie, generalnie lata głównie na zamiennikach. To już jest i tak po przekuciu tego spuchniętego, żeby w ogóle się mieściło w GoPro. No Media Mode pierwszy nie działał, drugi działa, ale piszczy. Od Janka Kilińskiego dostałem taki kabelek, którego on już nie potrzebuje do swojego, bo żeby podłączyć tu jakiś mikrofon ludzki, to trzeba czymś przejść z tego wyjścia C, bo się nie da. No i ogólnie tam też o akcesoriach to będzie filmik osobny. Dzisiaj takie tematy, może jeszcze przed newsami, jak to, że na Majorce w ogóle jest okazja potestować trochę nowych rzeczy Oakleya, bo tutaj mam współpracę taką, powiedzmy, ambasadorską z Oakleyem, także jest możliwość potestować ich kaski, ciuchy i tak dalej, ale o tym też będzie jakiś osobny materiał. A dziś tylko wyciągnąłem encodery, które leżały chyba z pół roku w jakiejś szafie i naprawdę spoko się w nich jeździ. Na Majoreczce cieplutko, krótki rękaw, krótkie spodenki, także polecam. Trochę wiało ostatnie dni, ale już jest ok. Polecam też dobranie jednak przełożeń, tak jak mówiłem w poprzednich jakichś tam newsach, jakie przełożenia na, czy tam pytaniach, jakie przełożenia na Majorkę, to nie wszyscy z obozu Challenge Gdańsk widzę oglądali materiał, bo część miała przełożenia na przykład do 25, to lekko twardo, i część miała lekko nieprzeserwisowane rowery i potem miałem takie o czarne łapki jak na przykład teraz, bo trzeba coś tam przelać, jakieś hamulce czy poogarniać jakieś zerwane łańcuchy, no ale generalnie dobrze. Jaram się też bikeexpo, które już niedługo po moim powrocie 6 i 7 kwietnia. Na hasło Król Rowerów macie wyjątkowo jakiś rabat. Jak nigdy nic nikomu nie załatwiam, tak tym razem macie rabat 10%. Może nie majątek, ale zawsze coś, także pod filmem link do zakupu biletów, jak chcecie sobie kupić trochę taniej, to możecie kupić i tam chyba jest też tak, że im wcześniej kupicie, tym one będą generalnie tańsze. A przechodząc do naszych newsów na początek marca 24. No nie mógłbym przejść obojętnie obok czasowych kasków Giro używanych przez Jumbo Visma. Tutaj oczywiście memów internet wytworzył co niemiara w ciągu kilku godzin. No nic dziwnego, bo te kaski są <laughs> naprawdę specyficzne. Moje osobiste zdanie jest takie, że W przeciwieństwie do zdania Specialized, który twierdzi, że aero is everything. Ja myślę, że jednak aero nie jest everything, bo większość z nas nie jest tak w 100% aero i my jednak w ogóle tu na tej Majorce przejeżdża jakieś tysiące kolarzy i to jest niesamowite i mega fajnie kierowcy się zachowują, bo zostawiają dużo miejsca. Zresztą z Majorki też mam jakiś materiał niezmontowany, tak jak z Gran Canaria, ale to wrócimy do tego kiedyś. A do kasków. Myślę, że aero nie jest everything. Mimo wszystko jednak spoko, jak jakoś wyglądamy w tych ciuchach, czy w tych okularach, czy w tych kaskach. Także no, może się to Giro komuś podobać, może się nie podobać. Mi podoba się średnio, może jak się opatrzy, to się będzie podobało bardziej, ale na pewno nie wyobrażam sobie tutaj w takich okolicznościach przyrody jeździć w takim brzydkim kasku.
Drugi newsik to kłopoty Treka. Targi Taipei, największe chyba w sumie targi rowerowe na świecie, trzeba by je kiedyś zwizytować, dały trochę nowości, między innymi taką, że Trek ma kłopoty i będzie redukować zarówno zatrudnienie, jak i ofertę. Nie powiem, a nie mówiłem, bo mówiłem, że nie można być tak aroganckim zarówno wobec klientów, jak i dealerów. Podnosić cen w oderwaniu od realiów. Tak arogancko traktować swoich dealerów i tak szybko chcieć zmienić model z firmy, która ma swoich dealerów, w firmę, która wszystko oferuje wysyłkowo, gdzie szukacie swojego Treka jak najtaniej w internecie, klikacie i wszystko przyjeżdża w paczce. Jak się okazuje, to nie działa. Następny w kolejce jest Specialized. Nie powiem, żebym jakoś specjalnie czekał na tego newsa, ale należy się go spodziewać. Także tylko patrzeć, jak Specialized też będzie miał kłopoty. Przechodząc do newsów ciekawszych niż to, kto co spaprał, chińska firma L2 pokazała dwie grupy do gravela. Jedna z nich jest to grupa mechaniczna GRT, a druga elektroniczna EGR. Grupy są 1 na 12, tylna przerzutka wyposażona jest w sprzęgło. W mechanicznej grupie zmiana przełożeń jest zrobiona podobnie jak w Ekarze. Tutaj jestem na bieżąco, bo projekt z Ekarem w tle cały czas się tli, chociaż z nim to się jeszcze pewnie zejdzie. Grupa ma kosztować poniżej $600, także to całkiem ciekawa propozycja. Pewnie wyszukam więcej informacji na ten temat i postaram się zrobić dla Was wideo. Ale nie przywiązujcie się jakoś bardzo do tej obietnicy, bo na bezrobociu człowiek jest taki zarobiony, że nie ma nawet kiedy taczki załadować.
Wstępne testy wykazują, że GoPro 12 bez Media Moda na leciutkim wietrze, który tutaj mamy, wyje niemiłosiernie, także pewnie następne testy będą dotyczyły już sparowania z mikrofonem zewnętrznym. A ja się już z Wami żegnam. Dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia w kolejnym. Hej!